Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu usterki P0010, który dotyczy obwodu siłownika położenia wałka rozrządu A, bank 1. Ten kod usterki może być dość frustrujący, ponieważ może powodować różne objawy, takie jak trudności z uruchomieniem silnika nierówną praca silnika, spadek mocy, zapalenie się kontrolki check engine. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza kod usterki P0010, jakie są jego możliwe przyczyny i jak go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzi diagnostycznych i jak wymienić uszkodzony siłownik. Jeśli masz problemy z kodem usterki P0010, to koniecznie obejrzyj ten film. Kod błędu P0010 oznacza problem z obwodem siłownika położenia wałka rozrządu A w banku 1. Bank 1 to grupa cylindrów, która obejmuje pierwszy cylinder. Wałek rozrządu to wał, który steruje otwieraniem i zamykaniem zaworów w silniku. Siłownik położenia wałka rozrządu to urządzenie, które reguluje położenie wałka rozrządu. W silnikach V6 i V8 cylindry są podzielone na dwa banki. Bank 1 to bank, który zawiera pierwszy cylinder. Wałek rozrządu to wał, który steruje otwieraniem i zamykaniem zaworów w silniku. W większości silników SA dwa wałki rozrządu, jeden dla zaworów dolotowych, a drugi dla zaworów wydechowych. Systemy VVT, Variable Valve Timing, to systemy, które umożliwiają regulację położenia wałka rozrządu w celu zoptymalizowania osiągów silnika. Systemy VVT mogą poprawić moc, moment obrotowy i zużycie paliwa. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu P0010, w tym uszkodzony siłownik położenia wałka rozrządu, uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu, problem z OK lub złaczami, niski poziom oleju silnikowego, zanieczyszczony olej silnikowy. Typowe objawy kodu P0010 obejmują zapalenie się kontrolki check engine, szarpanie silnika, spadek mocy, zwiększone zużycie paliwa, trudności z uruchomieniem silnika. Kod P0010 oznacza problem z obwodem siłownika położenia wałka rozrządu A, bank 1. Ten kod może być spowodowany kilkoma czynnikami, w tym uszkodzony siłownik położenia wałka rozrządu, Uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu. Uszkodzone okablowanie lub złacza. Problemy z synchronizacja wałka rozrządu. Aby zdiagnozować kod P0010, należy wykonać następujące czynności. Sprawdź kod błędu za pomocą skanera OBD2. Skaner OBD2 pokaże Ci dokładny kod błędu, a także może podać dodatkowe informacje, takie jak dane zamrożone. Sprawdź wizualnie okablowanie i złacza siłownika położenia wałka rozrządu i czujnika położenia wałka rozrządu. Upewnij się, że nie ma żadnych uszkodzeń, takich jak przetarcia, pęknięcia lub korozja. Sprawdź rezystancję siłownika położenia wałka rozrządu i czujnika położenia wałka rozrządu. Możesz to zrobić za pomocą multimetru. Specyfikację rezystancji można znaleźć w instrukcji serwisowej Twojego samochodu. Sprawdź sygnał z czujnika położenia wałka rozrządu za pomocą oscyloskopu. Oscyloskop pokaże Ci kształt sygnału, który powinien być czysty i bez zakłóceń. Naprawa kodu P0010 zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym siłownikiem położenia wałka rozrządu, należy wymienić siłownik. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem położenia wałka rozrządu, należy wymienić czujnik. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym oka lub złaczami, należy naprawić lub wymienić uszkodzone elementy. Jeśli problem jest spowodowany problemami z synchronizacja wałka rozrządu, należy skorygować synchronizację wałka rozrządu. Uwaga! Naprawa kodu P0010 może być skomplikowana, dlatego zaleca się, aby zlecić ją wykwalifikowanemu mechanikowi. Kod P0010 jest często spotykany w samochodach z silnikami benzynowymi. Kod P0010 może powodować problemy z uruchomieniem silnika, a także może prowadzić do zwiększonego zużycia paliwa i emisji spalin. Jeśli masz kod P0010, zaleca się jak najszybsze naprawienie problemu.